Zaczynajmy!
Frytko, jesteś świetna, cokolwiek robisz, wiesz.
Jest tu mamcia!
Jest tu papcio!
Pyrek i Niko też! <laughs> Frytka i kartofelcia! Frytka i kartofelcia! Frytka i kartofelcia! Mopsiko całuski!
Niam, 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 niam.
Mm, specjalny mopsodniowy placek dla uczczenia pierwszego dnia w przedszkolu naszej małej Frytki.
Dzięki, papciu. To było przechał pyszne.
A teraz czas na obowiązki, mój pyrku. Pozmywaj naczynia, jeśli chcesz dostać kieszonkowe.
Kieszonkowe?
Zamierzam wydać swoje kieszonkowe na kosmiczną superrakietę.
Hmm?
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i start!
Jej! Czy ja także mogę mieć obowiązki? Też chcę dostać kieszonkowe jak Pyrek. I też chciałabym sobie kupić kosmiczną superrakietę.
<laughs> Tak ci się spieszy do dorosłości, Frytulko? Obowiązki domowe i otrzymywanie kieszonkowego to poważne sprawy. Musisz jeszcze zaczekać, aż podrośniesz.
Ale ja, ja już podrosłam. Już jestem duża.
Nie tak duża jak ja, Frytolino.
Hmm. Tęczowa Rita! Pan Pasek z żoną właśnie wrócili z wakacji.
Uhu! Witajcie, kochane zebry! Jak tam podróż?
Halo, mopsy! <laughs> O, cudownie nam się podróżowało naszą tęczową Ritą. <laughs>
Panie Pasku, tęczowa Rita jest całkiem zabłocona.
Tak, w istocie, mała Frytko. Po drodze przeprawialiśmy się przez wielkie bagniska. No właśnie, czy Pyrek jest w domu? Mielibyśmy dla niego małą robótkę.
Mhm. Tak myślimy, może Pyrek zorganizowałby tęczowej Ricie szybką kąpiel. No wiesz, tak, żeby znów odzyskała swoje cudowne kolory. Mhm.
Hmm. Ja to zrobię. Mogę wypucować państwu waszą tęczową Ritę. Jestem już duża. Mogę, mamciu? Bardzo, bardzo pięknie proszę. Czy mogę sama wykonać tę pracę?
No cóż. Tak, zgadzamy się. Czemu nie?
Zafunduję tęczowej Ricie pucowanko. Będzie błyszczeć jak tęcza. Ha!
Co robisz, siostra?
Ukryj się szybko, mała myszko. Właśnie wykonuję pracę dla państwa Pasków.
Ty wykonujesz pracę? Czemu oni mnie nie poprosili?
Byłeś zajęty, więc...
Wzięłaś za mnie robotę?
Mama się zgodziła.
<laughs> Jesteś za mała, żeby pracować. Jesteś małą frytolinką. To co, mam ci pomóc?
Nie, dzięki, Pyrku. Dałam sobie radę. Zadanie wykonane. Widzisz? Jestem już dość duża, by pracować, braciszku.
<laughs> Przyjrzyj się trochę lepiej, a zobaczysz, czy dałaś radę.
A? Mm. Pyrek ma rację. Nie jestem dość duża, aby wykonywać takie prace. Jestem za niska, kartofelciu. To jest mój poważny problem. O, odpadam. Kartofelciu? Ha! Kartofelciu, co to jest? O, <laughs> o, już łapię. Tip i Top mi pomogą. Taki wielki rozum w takiej małej główce.
Top, tip, Frytka przyszła.
Hejka, Frytko!
Cześć, Frytko! Ła! Czy pomożecie mi umyć tęczową Ritę? Wow!
A masz tam wodę?
Tak!
Jest brudna i zabłocona?
Aha!
To biegniemy!
Tylko wracajcie natychmiast, gdy na was zatrąbię.
Tęczowa Rita znowu błyszczy i mieni się w słońcu.
Patrzcie, to przeprowadzki.
Ha! Ktoś pewnie przeprowadza się do tego pustego domu koło nas. Jak myślisz, kto będzie naszym nowym sąsiadem, kartofelciu?
Wspaniała robota, dzieciaki!
Dzięki, panie Pasku!
Ale wiecie, że na dachu tęczowej Rity nadal jest błoto, tak?
Na dachu? Wow!
Musimy lecieć! Babcia na nas trąbi!
Sorki, że już ci nie pomożemy.
Pyrek!
Huh?
Chyba jednak potrzebuję twojej pomocy. Pomóż, braciszku. Jak myjesz dach tęczowej Rity, gdy prosi cię o to pan Pasek?
Właściwie pan Pasek zawsze mi pomaga umyć dach.
O!
Nawet twój duży brat czasami bywa za mały, Frytolino. Coś ci powiem. Jak kupię kosmiczną superrakietę, śmigniemy w górę i umyjemy dach. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i start!
Dobrze myślisz, kartofelciu. Tak to zrobię. Coś mi przyszło do głowy, Pyrku. Pomożesz mi, proszę?
Gotowa?
Wszystko będzie dobrze, kartofelciu. Zobaczysz.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i start!
Wow! I super! Teraz mogę umyć dach tęczowej Rity.
Jedziesz, Frytka? Uh, uh, tak!
He? Co się tam dzieje? To Frytka.
O, Fryta.
Dalej, Frytko!
Hej, co ona robi? Frytko, co taka mała mopsinka jak ty robi tak wysoko na górze?
Ja tylko kończę moją pracę, babciu.
Masz natychmiast zejść na dół. Nie powinnaś tam w ogóle wchodzić. O?
Spokojnie, mopsia policja już wyrusza na ratunek.
O, mój dzielny mopsik! Co za bohater!
Brawo! Naprzód! Brawo, tak jest!
O! <laughs> Moja frytula, zrobiłaś mopsiko dobrą robotę, maleńka. <laughs> Posłuchajcie, moja mała fryteczka z powodzeniem zakończyła swoją pierwszą pracę. <laughs>
Czy ktoś może zdjąć te dwa nieszczęsne mopsy z dachu? Proszę!
No, moja frytko, tęczowa Rita po prostu lśni czystością.
O, to prawda. Odzyskała swój dawny olśniewający wygląd dzięki tobie.
Pyrek mi pomógł.
Wiemy. Chcemy podziękować wam obojgu.
O tak, przygotowaliśmy dla was wynagrodzenie do podziału.
Jo?
Ale hmm? potem usłyszeliśmy, że obydwoje marzycie o tym.
To kosmiczna superrakieta! Dziękujemy!
Tak! Idziemy latać!
Dziękujemy!
Dzięki!
Uwaga, gotowi i start! Tak! Tak!
Ale świetnie! O! Ukryj się. Cześć, jestem Frytka.
Witaj, Frytko. Jestem Amanda, a to jest Niko. Ma cztery lata.
Ja też mam cztery lata i mieszkam tutaj obok.
Hej, hej, nowi sąsiedzi! Rodzina mopsów wita na spacerowej.
Dzień dobry!
Będziecie mieszkać obok nas?
Tak.
Świetnie! Niko, czy przyjdziesz do nas się pobawić? Mamy nową kosmiczną super rakietę.
Och, wprowadzimy się do nowego domu dopiero pod koniec tygodnia.
Może mógłbym się pobawić z Frytką w ten weekend, mamo?
Dobrze, w ten weekend.
Do zobaczenia, Niko! Pa!
Pa!
Hej, kartofelciu, mamy nowego przyjaciela, małą pandę. <laughs> Cii. Twoja mała mopsinka cię kocha, myszko.
Gasimy światło, Frytolinko.
O, jeszcze tylko pięć minut. Bardzo, bardzo ładnie proszę.
<laughs> O, nie dzisiaj, Frytko. Już późno. Mopsiko całuski i gasimy światło, dobrze? Mopsik lula luli laj, chrapu chrapie już. Mopsik lula luli laj, chrapu chrapie już.
Słodkich snów, moja Fryteczko.
Ah. Mopsiko całuski dla wszystkich. Ah.
E H X.